Nie rób tego zabiegu, jeśli lubisz tracić pieniądze na kremy nawilżające. Lepiej zainwestować 2-3 razy w roku w dobrą mezoterapię, niż łudzić się, że nawet najlepszy krem skutecznie nawilży Twoją skórę. Czy naprawdę wierzysz, że to jest w stanie lepiej nawilżyć Twoją skórę niż mezoterapia igłowa, którą działamy śródskórnie, czyli od wewnątrz? Moja pacjentka jest świadoma, dlatego wykonam dzisiaj u niej zabieg mezoterapii igłowej w wersji deluxe.
Sunlight, so bright, so right.
Mezoterapia igłowa polega na wstrzyknięciu śródskórnie małych dawek preparatu. Zabieg odbywa się w znieczuleniu miejscowym i jest mało inwazyjny, dlatego nie wymaga rekonwalescencji. Najczęściej zabieg wykonuje się w obszarze całej twarzy, szyi i dekoltu. Aby osiągnąć maksymalne rezultaty, wystarczą 3 zabiegi w odstępie co miesiąc.
When I'm losing my mind, can you hold me? If I'm hazy, boo, can you help me?
Dlaczego mezoterapia deluxe? Bo po pierwsze wykonuje bardzo precyzyjne nakłucia tym urządzeniem, po drugie wykorzystuje specjalny preparat o wysokim stężeniu nieusieciowanego kwasu hialuronowego z dodatkiem hydroksyapatytu wapnia. Unikalny skład tego preparatu gwarantuje długotrwałe efekty rewitalizacji i nawilżenia skóry.